Jeśli zastanawiasz się, jak pobrać aplikację Pocket Option na Androida i iOS, to dobrze trafiłeś. W dzisiejszym filmie pokażę, jak szybko pobrać aplikację i uzyskać dostęp do darmowego konta demo. W opisie tego filmu znajdziesz uniwersalny link, który przeniesiecie do sklepu Play lub App Store, w zależności od używanego urządzenia. Kliknij link, a następnie pobierz aplikację. Po zainstalowaniu aplikacji otwórz ją i naciśnij duży niebieski przycisk. W formularzu rejestracyjnym musisz podać swój adres e-mail i hasło. Istnieje również opcja wpisania kodu promocyjnego, który sprawi, że otrzymasz bonus za pierwszą wpłatę. W opisie znajdziesz darmowy kod, który możesz wykorzystać. Aplikacja działa bardzo dobrze i pozwala na szybkie przełączanie się między aktywami. Możesz także dodać wskaźniki, aby ułatwić sobie analizę. Aby otworzyć transakcję, wystarczy nacisnąć zielony lub czerwony przycisk. W czasie, gdy nagrywam ten film, aplikacja na telefony z systemem iOS nie jest dostępna. Rozmawiałem na ten temat z Pocket Option i dowiedziałem się, że aplikacja będzie wkrótce dostępna w App Store. Aby się upewnić, skorzystaj z linku w opisie. Mam nadzieję, że ten poradnik był pomocny. Zostaw polubienie pod tym filmem i zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco ze światem inwestycji. Dzięki za oglądanie.